To, co zrobiło W W E po walce wieczoru pierwszego dnia SummerSlam dwa tysiące dwudziestego piątego, przechodzi do historii. Nieprawdopodobne, że to wszystko był storyline, że to wszystko zaplanował Triple H, oczywiście wraz ze swoim creative teamem. Misterny plan, który ewidentnie opłacił się, który przyniósł tak nieoczekiwany rezultat i stworzył jeden z największych momentów w historii W W E ostatnich lat. Seth Rollins nowym mistrzem świata wagi ciężkiej. Seth Rollins wykorzystał walizkę Money in the Bank. Dwukrotny posiadacz man- walizki Money in the Bank wykorzystał ją na również w przeszłości dwukrotnym posiadaczu tej oto walizki. Panie i panowie, historia dzieje się na naszych oczach. To wszystko był storyline. Wydarzenia z gali Saturday Night's Main Event także były storyline'em. To nie była prawdziwa kontuzja L A Knighta. Najprawdopodobniej... Ach, kurde, Setha Rollinsa, sorry. Jesteśmy po gali, wybaczcie. Jakiego L A Knighta? Setha freaking i to jeszcze przez wielkie F Rollinsa. Seth Rollins wykorzystuje walizkę Money in the Bank. Okazuje się, że jest zdrowy. Puszcza kulę, zmierza w stronę ringu, a C M Punk kolejny raz ma po prostu pecha. Tak więc pierwszy dzień SummerSlam i w moim odczuciu naprawdę ciągnął się i niczym w pierwszej części się nie wyróżniał. Fani, tysiące, dziesiątki fanów zgromadzonych na MetLife Stadium, ewidentnie, nie wiem, czy to jest wina obiektu, nagłośnienia, stadionu całego, ale zawsze kiedy WrestleMania tam gościły, tak samo teraz jak jest tam SummerSlam, zawsze wydaje mi się, że publika jest troszeczkę drętwa. Jest to Nowy Jork, więc w sumie dla nich wrestling jest na porządku dziennym, prawda? Tak jak iść do piekarni u nas. Tutaj mimo wszystko omówimy sobie kartę, a później przejdziemy do walki wieczoru, która naprawdę, e, tak jak mówię, jeszcze będzie bardzo długo na językach fanów <laughs> i naprawdę w mainstreamie e, wspominana oraz komentowana, bo to mimo wszystko jest wielka, wielka, wielka historia, a Paul Heyman kolejny raz udowodnił, że jest geniuszem. E, Gala się rozpoczęła, pierwszy dzień, pierwszy raz również dwudniowy format. Powiem wam tak, dla starszych fanów wrestlingu jest bardzo smutno, kiedy przypomnimy sobie, jak ten stadion wyglądał podczas dwudziestej dziewiątej WrestleManii. Kiedy była Statua Wolności nad ringiem, był e, Most Brukliński oraz Empire State Building. Tych stage'y nie ma. Za to dostaliśmy zwykły, tanio budżetowy stage, który nawet nie przypominał tego, co sześć lat później e, na WrestleManii ten wielki e, telebim, gdzie między innymi Hulk Hogan świętej pamięci, już wspominany także na tej gali, był e, także takim, wiecie, taką niespodzianką, kiedy Alexa Bliss, która odniosła triumf dzisiejszego wieczoru, o czym zaraz powiem, go zapowiedziała, no to nie, takiego nawet czegoś nie dostaliśmy. No kurczę, no fani nie chcieli zwykłego stage'u, fani chcieli jakiś fajny, elegancki stage. No ale mimo wszystko W W E zawsze idzie na łatwiznę. Ktoś powie, najważniejsza jest fabuła, story i to dostaliśmy, nie narzekaj. Ale dla mnie, jako dla gracza, który przede wszystkim tak, nie tylko fana, gracza, który w grach tworzył te stage od niepamiętnych lat, to jest jednak ważny element, na który zawsze będę zwracał uwagę. Ponieważ, no, fakt faktem, nie wiem, ja użyję tutaj takiego porównania, że chyba nawet lepiej stage Fame M M A wyglądał na Narodowym niż to, co widzieliśmy na SummerSlam. Brutalne do bólu, ale prawdziwe. Yy, walka, która otworzyła nam galę, to był tag team match, bardzo dobra walka. Bron Breakker oraz Bronson Reed zawalczyli przeciwko Jeyowi Uso oraz Romanowi Reignsowi, znowu Jey oraz Reigns razem. Yy, Po dwudziestu minutach trwania batalii hmm, Breakker chciał wykonać spear, a Jey się odsunął, trafił w Reignsa, później super kick na Bronie, spear na Reedzie, jeden, dwa, trzy po splashu, no i tak też się stało, Jey Uso daje zwycięstwo swojej drużynie i mimo wszystko nas to lekko zaskoczyło. Taki kozak jak Bron Breakker przegrywa, mimo wszystko jego również tag team partner, czyli Bronson Reed także, no mimo wszystko nie zwiastowało to tego, co wydarzy się w walce wieczoru, ale mimo wszystko Roman Reigns dostał w triumf na opener SummerSlam. Okej, w porządku, pamiętamy, kiedy zgarniał zwycięstwo, kiedy Shield pokonywali Sheamusa, Ortona i Big Show'a na tym samym stadionie. E, Druga walka, także tag team match o Mistrzostwa Świata Kobiet Tag Team. Alexa Bliss i Charlotte Flair pokonały reprezentantki Judgment Day. Eksperyment z, mi- z mieszanką niecodzienną, prawda? Czyli oczywiście e, od paru tygodni widzimy nową drużynę w postaci Charlotte Flair oraz Alexy Bliss. Wygrały one. Sister Abigail, takie trochę zmodyfikowane, bo z D D T, rywalka odepchnięta Big Bootem przez Charlotte. No i w ten oto sposób mamy nowe mistrzynie Tag Team, czyli ta dywizja zaczyna lekko odżywać, ponieważ w ostatnim czasie delikatnie troszeczkę przynudza. Dobrze, kolejna walka. Sami Zayn kontra Karrion Kross. Zwykłe starcie bez jakiegokolwiek szału. Sami Zayn Helluva Kickiem pokonuje Karriona Krossa. Miał okazję kolejny raz przegrać, zostać zdyskwalifikowanym, ale nie użył broni, nie użył tej pałki. Mimo wszystko walka zakończyła się po myśli Kanadyjczyka. Kolejne starcie, siedem minut tylko trwało, to była walka o W W E Women's Championship. Jade Cargill nie wykorzystała szansy, a wręcz ją zaprzepaściła po wygraniu King of the Ring i zwycięstwie z Evolution. Naprawdę przegrywa szybko, przegrywa bardzo, bardzo, em, że tak powiem, no nie wiem, no nieprzekonująco, prawda?
Były głosy, że być może nawet wygra na SummerSlam, że jest ona poważną rywalką dla Tiffany Stratton, ale się okazuje, że kurczę, jednak Tiffany bez większych problemów w siedem minut sobie z nią poradziła. The Beautiful, the Most Beautiful Moonsault in the World, jeden, dwa, trzy. Dziękujemy bardzo, tytuł zostaje przy Tiffany, która kontynuuje swoją serię zwycięstw. Kolejna walka. Tutaj oczywiście mieliśmy tag team match Orton i Jelly Roll versus Drew McIntyre, który w ostatniej praktycznie chwili wrócił na SmackDown i SummerSlam z Wysp Brytyjskich. Wiecie, paszporty, rezydencja i te sprawy. Mm, Logan Paul i Drew McIntyre to świetna drużyna heelów, która naprawdę w tym starciu dała fajny popis. Umiejętności szczególnie, prawda? Świetnie ogląda się Logana latającego, szczególnie z narożnika na stół komentatorski i było wiadome, że tym samym, tym razem zobaczymy dokładnie to samo. Splash od Logana poza ring na stół komentatorski na Jellym Rollu. Jerry został tak naprawdę wynoszony ze stadionu przez medyków, ale on wrócił, żeby wykonać chokeslam na Loganie. McIntyre dodał Claymore po chwili. Randy Orton, R K O Everybody, Everyone. On wykonał, kurczę, na Drew McIntyrze R K O, a Logan Paul wrócił i wyrzucił Ortona przez narożnik z ringu. Dodał z narożnika splash, no i tym samym odliczył Jelly'ego Rolla do trzech. Muzyczne zakończenie, symfonia gra, tylko nie na korzyść Ortona i Rolla, tylko Logana i Drew. Mimo wszystko, jak spisał się Jelly Roll w swojej pierwszej walce, zapewne nie będzie tak mm, progresywnym i oczywiście systematycznym wrestlerem jak jego mm, rywal z tej gali, czyli Logan Paul, natomiast Jelly Roll ewidentnie pokazał się z dobrej strony, był to dobry występ, zrzucił wiele kilogramów, więc widać, że fakt faktem spełnił swoje marzenie, a tag team match był całkiem, całkiem fajny, jak na celebrytów przystało i w sumie tylko tyle. Co tutaj więcej mówić? Zobaczymy, co tam dalej u Ortona się wydarzy. No i panie i panowie, walka wieczoru. World Heavyweight Championship is on the line, main event gali, C M Punk kontra Gunther. E, mimo wszystko C M Punk został, wygrał, zdobył miano pretendenta do tego tytułu, wygrywając Gauntlet match na Monday Night Raw. Gunther przejął tytuł mistrzowski od Jeya Uso, no i tak się ta walka nam zrodziła. E, pojawiły się informacje o kontuzji nosa Gunthera przed galą, ale ostatecznie um, wyszło, że absolutnie jego występ na SummerSlam nie jest zagrożony. Akcja przeniosła się na ringside po już kilkunastu dobrych minutach wymiany akcji, wymiany ciosów, wymiany mimo wszystko ukąszeń jednego i drugiego. Gunther pauzował um, w sumie ile od WrestleMania do czerwca? Jakoś tak, czyli mieliśmy około dwa miesiące, a w ogóle to nie wpłynęło na to e, wcześniej, jak w walce z Jey Uso w mm, Phoenix widzieliśmy. Teraz mimo wszystko, kiedy ostatni raz Gunther walczył? Chyba z Goldbergiem, prawda? Więc średnio walczy raz na miesiąc, nie licząc live eventów. No ale mimo wszystko zawsze formę dobrą ma. Gunther <clears throat> pozował na stole komentatorskim i Punk w pewnym momencie osłabiony Punk, który już ewidentnie miał utrudniony i odcięty dopływ tlenu. Po prostu podciął go, podciął jego nogę, wywrócił go na tym stole, a on face first, twarzą pierwszą, wbił się w stół i zaczął krwawić. Później akcja wróciła do ringu, a Punk dobijał go, wykorzystywał swój moment, ciosami prosto w głowę i kolanami. Gunther zaczął potwornie krwawić, a w krew to jest element, który ewidentnie fani wrestlingu kochają. Próba G T S-a wykonana, ale kontra do sleeper holdu, submission maneuver od Gunthera. Kolejna próba C M Punka, Punk wstał, nie dał się ewidentnie Guntherowi, no i wyniósł na swoje barki Gunthera i wykonał G T S, ale Gunther ustał na swych nogach, nie ugiął się. Po chwili Punk wykonał dokładnie to samo, resztkami sił, kolejny G T S i panie i panowie, jeden, dwa, trzy. W ten oto sposób bardzo solidna walka wieczoru i C M Punk nowym mistrzem świata wagi ciężkiej. szesnaście lat temu pokonywał Jeffa Hardy'ego w Tables, Ladders and Chairs meczu, a teraz ten sam tytuł, tylko trochę inny i z innego wyglądu, wiadomo, wznosi kolejny raz ku górze. W triumfie zwycięstwa, w geście triumfu, w geście zwycięstwa i pokazuje, że to on jest gościem, który mimo wszystko teraz jest na szczycie dywizji. Pytanie brzmi, co dalej? Nie trzeba było długo czekać. Panie i panowie, kiedy C M Punk triumfował, a trwało to dosłownie bardzo krótko, chłop się wzruszył, każdy się wzruszył, mamy C M Punka jako mistrza świata wagi ciężkiej oraz Johna Cena jako Undisputed W W E Championa, no niesamowita historia, prawda? Po erze Romana Reignsa, Thunderdome, tego wszystkiego, co się działo, kto by przypuszczał, że jeszcze ci zawodnicy staną na szczycie obu dywizji mistrzowskich, prawda? No ale co się dzieje? Dalej dzieją się rzeczy nieprawdopodobne. Nagle rozbrzmiewa, słyszymy Burn, Burn It Down i rozbrzmiewa muzyka Setha Rollinsa. Seth Rollins wchodzi z walizką Money in the Bank, którą trzyma Paul Heyman. Rollins w garniaku, o kulach. Ja sobie myślę, no dobrze, no przecież ma kontuzję. Lekarze mówią około dziesięć miesięcy, być może nawet opuści kolejną WrestleManię. Szybko się to nie skończy, ale były domysły, o czym wspominałem, że to mimo wszystko jest tylko i wyłącznie storyline, aby posunąć się o krok dalej, aby zmylić wszystkich internautów, aby nie dopuścić do tego, aby ktokolwiek pomyślał, że to na SummerSlam się wydarzy, aby każdy był zaskoczony. Jednak fani i tak przypuszczali, że to się wydarzy. Co się wydarzyło? Seth Rollins spojrzał na ring, wykrzyczał tam dwa zdania w stronę C M Punka. Ulotnił się z ringu, znaczy ze stage'u na chwilę. Zrobił kilka kroków wstecz.
Odsunął się Paul Heyman. Rollins się odwrócił, puścił kulę i zaczął biec do ringu, jeszcze jak zdjął ortezę ze swojej nogi, ze swojego kolana. Seth Rollins jest zdrowy. Seth Rollins wszedł do ringu. Zaatakował kilka razy brutalnie walizką prosto w głowę Punka. Dodał curb stomp. Sędzia była w ringu, nakazała uderzyć w gong. Seth Rollins wykorzystuje walizkę Money in the Bank. Tak jak w dwa tysiące piętnastym, tak w dwa tysiące dwudziestym piątym. Wbija głową w matę Punka. jeden, dwa, trzy. Seth Rollins odzyskuje Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. First time after WrestleMania czterdzieści. To się dzieje na naprawdę na naszych oczach. Największym szokiem było to, że Seth Rollins jest zdrowy. I teraz moje pytanie, bo opcje są dwie. Albo to było story, ta kontuzja na Saturday Night's Main Event w Atlancie, gdzie teoretycznie po Springboard Moonsaulcie Rollins znowu, Rollinsowi znowu strzeliło kolano, tak jak kiedyś dwukrotnie, tak znowu teraz. I albo okazało się, że to po prostu jest drobny uraz i po paru dniach już Rollins był zdrowy, albo i wtedy oczywiście W W E stwierdziło, ciągniemy to dalej, albo od początku było to zaplanowane. Właśnie po to, aby na SummerSlam ten człowiek, Seth Rollins, został nowym mistrzem świata wagi ciężkiej. Co teraz się wydarzy? Opcja jest jedna. Seth Rollins będzie mistrzem wagi ciężkiej, na pewno nie przez krótki czas, będzie rywalizacja z C M Punkiem. Będzie pewnie na Bad Blood Hell in a Cell match właśnie z udziałem tych dwóch zawodników. Punk z Rollinsem dadzą tak dobrą walkę pewnie jak Punk z McIntyrem rok temu. Ale fakt faktem, walka wieczoru SummerSlam jakoś jej jak najbardziej dobra. Ale to, co wydarzyło się po niej, nieprawdopodobne. Prawdziwy rewolucjonista oraz wizjoner Seth Rollins. To byłoby na tyle. Piszcie, co o tym sądzicie. W W E nas bardzo mocno zaskoczyło. Czekamy na wydarzenia, które odbędą się już dziś, więc słyszymy się jutro rano po odcinku z omówieniem, w odcinku z omówieniem drugiego niedzielnego dnia SummerSlam, który zapowiada się, mam, na, mam wrażenie, że zdecydowanie ciekawiej, prawda? Będziemy mieli T L C match w dwudziestą piątą rocznicę, e, powstania tej walki. Będziemy także mieli przede wszystkim Street Fight match z udziałem, e, Johna Ceny oraz oczywiście Cody'ego Rhodesa. Ale mimo wszystko, czy tamte wydarzenia, co by się nie stało dzisiaj, myślę, że to nie przebije cashingu właśnie Setha Rollinsa. Obym się mylił. Do usłyszenia, pozdrawiam was. Cześć.